Hej, tu Veraxo, witam was w kolejnym odcinku z gry Robin Hood Legenda Sherwood. Powóz z obstawą to będzie kolejna misja i dowiadujemy się, że żołnierze eskortujący wóz wydają się być bardzo poddenerwowani, spodziewają się zasadzki, a Robin nie chciałby ich zawieść. Rozpoczynamy tę misję oczywiście.
Dalej, dalej!
Bohaterów już sobie przygotowywałem, więc lecimy. Tak, to bez wątpienia jeden z konwojów szeryfa transportujących pieniądze rabowane biednym do ataku. Okej, widzimy dość mocną obstawę w postaci trzech zbrojnych,
Matko!
Kto tam idzie? Pokażcie się!
ale reszta nie wydaje się być jakaś ciężka.
Rozejrzeć się! Już! O tam! Sprawdź tamto miejsce!
Dobra, tu mamy mojego Johna, tu mamy Johna Wooda. Peter Krawiec, okej. Ja bym sobie może od razu zastrzelił tych, tylko ten sobie musi oczywiście wrócić na posterunek.
Banda nierobów!
Ale to sobie przygotujemy taką szybką akcję. Zaczekamy, aż sobie zrotują i już tych dwóch się pozbędziemy. W oczywiście pacyfistyczny sposób. No, wracaj. Coś się zorientujesz, nie zorientujesz się, dobra.
Banda nierobów!
Teraz ty sobie masz podejść tutaj i tego zdzielić
Wybacz, mały.
w ten sposób. Zwiąż go. Nie mamy chyba nikogo, kto może rabować. No to się nie będziemy tym przejmować, bo to może tylko jedynie Robin. No nic, przenieśmy go sobie może gdzieś tam w krzaki i pomyślmy, co dalej. Myślę, że tutaj na przykład Statley by się mógł pokazać, żeby ci nam wpadli w te.
Banda nierobów!
Ktoś ty?
Nie rusza się! Stój, gniocie!
Zaraz, tam są wrogowie!
Zostawię to.
No, kto w pierwszy wpadnie?
Jeszcze zobaczysz! Broń się, bandyto!
No, chodź, malutki.
Całkiem nieźle.
No ty.
Tusze! Całkiem nieźle.
Śpij spokojnie.
Statley zwiąż.
Ktoś ty?
Dobra, uruchommy ich sobie, niech nam jednak pomogą. Ja sobie włączmy caps locka, żeby.
Tam są.
Spadam!
Wybacz, mały. Śpij spokojnie.
Stanley nawet nie był potrzebny, żebyśmy go tu targali, ale dobra. Kolejnego ogłuszymy.
Wybacz, mały.
I kolejnego.
O jednego mniej.
Wybacz, mały.
No właśnie. To nie wiem, bo oni i tak ich dobijają. Zbieramy złoto i spadamy. Szeryf nie skorzysta już z tych pieniędzy. Dobra robota. Okej, tak, kończymy misję, zanim nam dobiją wszystkich. Wychodzimy. Funt do funta zbiera się okup za króla. Jeszcze tylko trochę wysiłku. Uratowane życia 15. Uratowalibyśmy wszystkie, gdyby nie ci łucznicy. Niepotrzebnie ich strzelaliśmy, no ale nic. 3 minutki. Szybko. Co, kończymy odcinek? Nie, no nie, gdzie tam. Wysyłamy ich na kolejną misję. Nottingham ogłoszono turniej łuczniczy, albo oddziały księcia Jana maszerują na Lincoln. Wróg oblega Lincoln. Musimy pomóc Sir Godwinowi obronić zamek. Aby tego dokonać, Robin musi zapełnić wszystkie miejsca przeznaczone na tarczę. By zdobyć tarczę, można wysłać do Godwina ludzi, ryzykując, że się ich utraci. Można też wesprzeć sojuszników dużą kwotą pieniędzy. Oczywiście Robin zawsze może zdobyć tarczę, zostawiając zasadzkę na żołnierzy wroga. Okej, czyli tu możemy zamienić kompanów na tarczę. Nie chcę tego klikać, żeby wam pokazywać, bo wtedy wszyscy zwołują się na środek i po prostu mamy misz-masz, a jednak może w kolejnym odcinku. Mamy też kupić tarczę, ale nie będziemy tracić złota. Myślę, że wybierzemy misję, w której zdobędziemy tarczę. I tak, mamy konwój z pożywieniem, ludzie szeryfa przeszukują las oraz wróg rozsyła zwiadowców. Myślę, że ludzie szeryfa przeszukują las. Szpiedzy Robina informują, że szeryf planuje wysłać do Sherwood oddział żołnierzy, by ci pojmali przywódcę wesołej kompanii. Ale teraz Robin nie ma już się czego obawiać.
Niech maleńcy żołnierze się
Więc tak,
No to broń się.
zbliżą.
wy sobie idźcie, tak jak wcześniej. Ty sobie też oczywiście idziesz na misję. Statley, nie wiem gdzie ty byłeś, ale sobie wchodź tu na leczonko, albo nie, Statley, ty idziesz.
Niech maleńcy żołnierze się zbliżą.
Statley może niech się uczy walczyć. Statleya braliśmy ze
No to broń się.
Niech maleńcy żołnierze się zbliżą.
sobą, już nie pamiętam. Nie, mogliśmy go wziąć ze sobą faktycznie.
Broń się.
Bo mieliśmy dwóch łuczników, uzdrowiającego. I Statley jednak na dużą grupę żołnierzy przyda się ze swoimi sieciami, więc idziemy dalej.
No to broń się.
Szeryf musi czuć się bardzo pewnie. Teraz postanowił oczyścić Sherwood. Co on sobie wyobraża? Robin będzie musiał zostawić na nich pułapkę. Nie mogą znaleźć kryjówki naszego bohatera. To też dobra okazja, by zmniejszyć liczebność sił wroga. Okej.
Rozejrzeć się!
O nie, dwie konnice.
Już! O tam!
Nie podoba mi się to. Ani trochę mi się to nie podoba. Dobra, wszystkich żołnierzy mamy tutaj. Konnicę oczywiście nie możemy ogłuszyć. Możemy ją jedynie zwabić po kolei. Uleczyliśmy sobie wcześniej małego Johna. Dobra, Artur, chodź tu. Zaatakuj konnicę, bo jednak ty masz najwięcej doświadczenia w walce.
Wracaj i walcz, baranie łbie! No już!
No nie, co się dzieje?
No to broń się. No to broń się. Słodkich snów.
Czy możesz ogłuszyć? Nie możesz.
No, chodź, malutki.
Auć!
Dobra, więc robimy tak. Ocuć tego.
No, już jestem!
Dobij szybko konnicę. Ocuć kolejnego.
Opuścił swój posterunek.
Dobra, to gdzie jesteśmy?
Do ataku!
No, gdzie ty się tam schowałeś?
No, chodź, malutki.
No już!
Myślisz, że mnie skrzywdzisz, skrzacie?
Czy ja sobie ogłuszyłem wszystkich? Serio? Co to jest w ogóle za...
Do ataku!
Co to jest za konnica, że nam wszystkich ogłusza? Jednak chyba musimy brać Willa.
Broń się lub giń!
Ale dobra, zostawiliśmy Willa jednak, żeby... No nie! Przecież to jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
Broń się lub giń!
Walcz.
A masz, kanalio! Nic nie poczułem.
No nie. Ile musimy koniczyn zużyć na jedną konnicę, no.
Broń się lub giń! Spoczywaj w spokoju, żołnierzu.
No, w końcu.
Uff. Nienawidzę tych jednostek, po prostu nienawidzę. Są, nie wiem, czy są dobrze zbalansowane, czy nie, ale dramat. Zdobyliśmy jedną tarczę. Możemy zdobyć jeszcze jedną tarczę za wyeliminowanie tego oddziału, ale myślę, że teraz trzeba jednak poczekać, żeby... To możemy strzelić jabłkiem? Nie, chyba nie. W tego możemy na pewno strzelić jabłkiem. Ono tu.
Który to idiota?
No dawaj. Chodź za mną. Chodź tu.
Stać! Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
No dawaj, dawaj, dawaj. Tu, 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 tu.
Boisz się?
Do wilczego dołu. Możesz go żywić, nie możesz go żywić, dobra. No jeszcze trochę. Kuku.
Który to idiota?
Czemu nie chcesz podejść do nas?
Widziałem cię!
Stać! Wracaj! Łucznicy za plecami!
No, Setley. No chodź, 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 chłopczyku, chodź.
Broń się lub bandyta! Boisz się?
Chodź, chłopczyku, chodź. Nie boję się, tylko jestem cwańszy od ciebie. Dobra, ale chyba nie mogę być cwańszy, bo...
No to broń się.
Oberwiesz, a masz! To boli!
No, podejdź tu bliżej. Podejdź, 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 podejdź. Tak jak widzicie, segmenty walki są takie...
Boisz się?
To zrównoważone, to nie. Ciężko określić do końca.
Boli!
Dobra. Ciężko określić do końca, czy są zbalansowane, czy nie, moim zdaniem. Gdyż, ponieważ iż co? Gdyż, ponieważ iż, no...
Banda nierobów.
Tak w kratkę bym powiedział, że działają. Dobra. Uwolnimy sobie tych, uwolnimy sobie tych.
Tam są.
Ej tam!
Broń się.
Zasmakuj tego!
Podejdź sobie bliżej.
Hej tam! Nie ruszać się!
Jeszcze zobaczysz!
Kim jesteś? Poddaj się!
Ktoś ty?
No to broń się.
Hej!
Chodź, chodź bliżej, tu, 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 tu. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Kto?
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Życie jest krótkie.
Tam łucznicy.
Śmierdzący tchórz! Się!
Chodź, uciekaj. O, super.
Nie uciekaj, tchórzu! Pokaż, co zrobiłeś!
No tutaj, tu, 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 tu. Dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej.
Nie rusza się!
Ktoś ty?
Poddaj się!
No i dobra.
Broń się lub gin!
Tego sobie już pokonamy.
No to broń się.
Tam ktoś jest!
No nie, i umarł nam. Myślę, że nie będziemy wysyłać listu za kolejnym.
Spoczywaj w spokoju, żołnierzu.
Co? To jest chyba informacja o tym, że no musimy brać ze sobą główne postacie, jednak te postacie są o wiele słabsze w walce i innych takich rzeczach. Więc Peter Krawiec, chodź tu. Mam nadzieję, że ty nie umrzesz. Zestrzel tego łucznika.
Co to było?
Żegnaj.
Hej, co on wyprawia?
Nic wam nie jest? Do ataku! Broń się!
Co on tam robi?
No to broń się.
Zostań w zasięgu strzału.
Stój, bo...
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Statley, tu musisz do walki.
Nie żyje, on nie żyje.
Jeszcze zobaczysz!
No to broń się.
Broń się lub gin!
Broń się lub gin!
Żaden z ciebie mocarz!
Ten już nie sprawi kłopotu.
No to broń się.
Broń się lub gin!
No już!
Widziałem cię.
Niech cię sępy pożrą.
No to broń się.
Niecnoto.
No, to jest tylko łucznik.
Żegnaj.
Dobra.
Ale rzutki koleś.
Udało się, udało się, okej. Jakby to teraz zrobić? Nie, ty podchodź tu. Nie wiem, ile tu jeszcze mamy w ogóle jednostek.
Broń się lub gin!
Celowałem niżej.
Okej. Okej.
Ten już nie sprawi kłopotów.
Dobra. Chyba ich sobie zwiążemy. Jak najszybciej, jak najwięcej.
Już dalej.
Co? Stać! Kryć się! Mają łuki!
Statley, możesz tu jeszcze kogoś związać? Nie, dobra. Chodźcie tu we dwóch. Ktoś tam się jeszcze obudził? Nie, chyba jeszcze nam się nie obudziliście. Dobra, Statley, podejdź tu.
Stać!
Nie, nie chcę szybkiego. Nie chcę szybkiej akcji. Musimy go pokonać, no.
Kryć się! Mają łuki! Jest to boli!
Broń się lub giń.
Nie!
Statley. Co, podejdziesz sobie może tu? Ich zaatakujesz?
Broń się lub giń.
No, jeszcze jeden.
Broń się lub giń. Na rany, ale z niego twardziel.
Dobra, czy to wszyscy? Czy jeszcze tu kogoś mamy? Nie wiem, no moje to wszyscy, więc czemu ta tarcza się nie zalicza? To nie rozumiem. Chyba że musimy wszystkich zabić? Nie. Raczej misja nie polegałaby na tym. Co tu się stało? Halo, halo. Może zrobimy to w ten sposób, że ty sobie tu podejdziesz, uwolnisz łuczników. Może oni ich dobiją. Skoro musimy ich zabić wszystkich. Nie wiem, czy to na tym polega, ale skoro są związani, no to też to powinno zdać egzamin, prawda? Mi się wydaje, że jak najbardziej. Innych ludzi już no nie uwolnimy, nie? Statley nie możesz ich obudzić, więc musimy sobie chwilkę poczekać. Musimy chwilkę poczekać. No, oczywiście to przewinę w montażu, nie? Dobra, tak jak widzicie, niestety nasze postacie wszystkie powstały, ale i tak to nie pomaga nam w tym, żebyśmy mogli sobie jakkolwiek zebrać tą tarczę, więc chyba musimy zakończyć sukcesem w ten sposób. Teraz szeryf poważnie się zastanowi, zanim rzuci Robinowi wyzwanie na jego własnym terenie. Okej. Straciliśmy jednego kompana za jedną tarczę, no.
Niezbyt dobre, ale okej. Jeszcze jedną misję. Konwój ze strzałami, żołd dla żołnierzy. Żołd dla żołnierzy. Źle opłacany żołnierz, niezbyt chętnie słucha rozkazów. Proszę o to, nadjeżdża wóz z żołdem dla żołnierzy księcia. Jest dobrze strzeżony, ale jedzie tak blisko lasu. Okej, podejdź sobie tutaj.
Niech maleńcy żołnierze się zbliżą.
Ty też. Ty może też. Gdzie mamy jeszcze jedną osobę, która z nami była? Czy nie ma jej tutaj?
Dalej,
Niech
Robin.
dalej!
maleńcy żołnierze się zbliżą.
Ile ty masz walki? 3 walki, więc musisz ćwiczyć oczywiście.
No to broń się.
Ty masz 5, to tu podejdziesz, ale ten niech was uleczy.
Broń się. Dalej,
Bo wy
Niech
dalej!
jesteście wszyscy osłabieni.
maleńcy żołnierze się zbliżą.
Też się zastanawiam, czy mam jakiegoś obloka, który dobrze się bije.
To tylko zadrapanie.
Ale nie widzę.
No to broń się.
Mam się lepiej. Miłe uczucie.
No bardzo dobrze bije się ten, nie?
Broń się.
Jak widzicie, nawet to nie wystarcza. Nawet to nie wystarcza. Peter Krawiec, ty nie masz strzał, to sobie podnieś
Niech maleńcy
No
strzały.
żołnierze się zbliżą.
to broń się.
Wy możecie się wybrać od razu, tak. Masz 10 strzał, więc też już możesz iść.
Niech maleńcy żołnierze...
Tak trzymać!
I co, bierzemy Willa? Chyba tak, bo bez sensu, żeby tutaj kamienie zbierał, a może się jednak przydać.
Broń się. Dobrze, tak trzymać!
Jeden łucznik, no myślę, że tak to zrobimy, ok.
Broń się.
Tak, rozpoczynamy wybraną misję. Przechwycenie żołdu księcia Jana daje podwójną korzyść. Po pierwsze obniży morale wojska, co ułatwi zadanie regimentom Ranulfa. Po drugie odrobina gotówki zawsze przyda się Robinowi i jego sprzymierzeńcom naprzód. Okej, nie ma tu zbyt dużo żołnierzy.
Kto?
Chyba że się jeszcze namnożą. Chyba że się jeszcze namnożą, ale to zobaczymy. Ale za dużo ich tu nie widzę. Widzimy, tu jest Will, tutaj mamy naszego łucznika, Petera. Tu jest Artur Krawiec i Statley gdzie się chowa? Statley? Tutaj, ok, czyli jesteśmy dość sporo rozproszeni. A oni też i to mi się nie podoba. Dobra, podejdziemy sobie może od razu tutaj.
Ktoś ty?
No, chodź, malutki. Wybacz, mały.
Ok. W ten sposób. Teraz kim by sobie tutaj ruszyć? Może Statleyem?
Ruszmy sobie tutaj górą. No przejdź górą, czemu nie możesz przejść tu do góry? Nie możesz tu przejść górą? A, tu jest zablokowane przejście, tak? Tak, tu jest zablokowane przejście. O kurde. Troszkę głupio, ale dobra. Chodź tu, patrz. Strzelaj.
Ktoś ty?
Dobra, chyba musimy ich po prostu zaatakować. Nie widzę innej opcji.
Broń się lub giń. Szubrawiec.
Okej. Stadley, podejdź sobie tu. Zaatakuj tego.
Broń się lub giń.
Kmiocie! Au!
Spoczywaj w spokoju, żołnierzu.
Żegnaj! Widziałem cię! Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Wiąż.
Śpij spokojnie.
Osłab kolejnego.
Ech, co on wyprawia?
No, chodź, malutki.
Stadley, wiąż dalej.
Stać! Co jest, żołnierzu?
Sierżancie, obawiam się, że on nie żyje.
Gdzie?
Tędy, sierżancie.
Podejdź w tą stronę.
No to broń się.
Widziałem cię!
Dobra, Will, pomóż troszeczkę.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Will, szybko, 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 Will, Will, Will. Zaraz nam kolejny umrze.
Życie jest krótkie.
Stać! Rusza się! Łucznicy za plecami! Wrogowie! Alarm!
Żegnaj.
A, nie! A, nie!
Wy jesteście w ogóle zdezorientowani coś.
Chodź, pomacam cię moim cepikiem.
Tak mi się wydaje, nie? Stadley, gdzie ty idziesz?
I to nazywa siebie wojownikiem!
Słodkich snów.
Zwiąż kolejnego. Peter, zwiąż tutaj tego. Mamy jeszcze gdzieś jakiegoś żołnierza? Tu jest jeszcze jeden, okej.
Artur, uroczysz krawca?
Śpij spokojnie.
Doskonale, teraz wystarczy dostarczyć złoto do Sherwood. Ok, zdobyliśmy drugą tarczę. Jak zabierzemy złoto, czy dostaniemy trzecią? Dostaliśmy trzecią, super.
Miło z twojej strony.
Ok. Zwycięstwo. Te pieniądze bardzo przydadzą się Robinowi i jego sojusznikom, a książę Jan będzie musiał zdobyć środki na zapłacenie żołdu, zanim jego ludzie pomyślą o dezercji. Ok, uratowane życie. No troszeczkę mniej, ale to poradzić. Wojska Jana poniosły klęskę. Gratulacje Robinie. Godwin i Ranulf mobilizują swoich ludzi. Musimy wykorzystać to zwycięstwo i przejąć inicjatywę. Tu widzimy, że Ranulf uważa, że nadeszła pora ataku na derby. I oczywiście to sobie zrobimy, ale w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia.